Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover już w Polsce, natomiast wciąż niejako jeszcze w Ameryce, ponieważ jedziemy najpopularniejszym pick-upem w Stanach Zjednoczonych, czyli Fordem F sto pięćdziesiąt, odebrać w końcu po długiej, naprawdę długiej, która przekroczyła wszelkie nasze przewidywania, naprawie Dodge'a Durango, którego kupiliśmy jako auto bezwypadkowe, natomiast pokradzieżowe, i o tym będzie dzisiejszy odcinek. W dalszej części porozmawiamy sobie z Kubą, mechanikiem, który auto doprowadził w końcu do ładu. Było tych rzeczy, którzy, które niestety złodzieje napsuli w tym samochodzie, napsuło nam to również troszkę krwi, więc nie tylko o tym samochodzie, ale również poopowiadam Wam, z jakimi ryzykami wiąże się sprowadzenie auta pokradzieżowego z U S A. Dobra, i w końcu to auto jeździ tak jak powinno. Co tak naprawdę się stało?
No przede wszystkim tak, no auto przyjechało z problemem przeskakiwania podczas skręcania.
Było wrażenie tak jak trochę tak jakby była zaspawana z tyłu.
Tak, jakby, był, jakby z tyłu dyfer był zaspawany, dlatego że auto jadąc prosto yy, miało cały czas przyczepność, miało cały czas trakcję, natomiast nie dało się nim skręcać.
Miało cały czas...
Jak się skręcało kołem w prawo, skrę-, skręcało się kierownicą w prawo, skręcało się kierownicą w lewo, któreś z kół zawsze przeskakiwało.
Mhm.
Tak jakbyśmy mieli...
Przy pełnym skręcie głównie to było, nie?
Przy pe-, głównie przy pełnym skręcie było to bardzo odczuwalne, natomiast w momentach najgorszych nawet wystarczyło do połowy, powiedzmy tam czterdzieści pięć stopni, delikatnie, delikatny zakręt i już wystarczyło, że któreś z kół przeskakiwało, oponę szarpało, coś się działo. Pierwsza diagnoza poszła taka, że spróbujemy tanio wymienić olej w tylnym dyferencjale, bo niekiedy tak pomagało, często w Camaro.
Wymienić olej. Natomiast ja, to, ja od razu powiedziałem, że kurczę, sześć tysięcy kilometrów przebiegu, no to jest za mało, żeby dyfer generalnie miał, miał cokolwiek.
No słabo, nie? Słabo, no ale zawsze lepsze tam ryzyko, powiedzmy tam nie stu złotych.
Ty, tym bardziej, że tani olej kupiliśmy chyba za dwie stówki, tamto plus robociznę.
Dokładnie. No tak.
No zaczęliśmy od najtańszych rzeczy, nie?
Zaczęliśmy od najtańszej rzeczy, tak. Później się okazało po ściągnięciu dekla, że ze środka nie ma co zbierać. Co zresztą y, widać w szczątkach starego dyferencjału.
To może podejdź, podejdźmy, podejdźmy od razu, to pokażesz.
No więc tak, tutaj mamy szczątki tego dyferencjału y, tylnego, który, że tak powiem, był w tym samochodzie. To jest oryginalny dyferencjał, który ma sześć tysięcy przebiegu.
No więc nie ma takiej możliwości, żeby on sam z siebie się rozleciał, nawet jakby ktoś wsiadł bardzo ambitny i ze salonu wyjechał.
No nawet się zastanawialiśmy, czy ktoś, nie wiem, launch control nie zrobił, sześć cztery, pięćset koni, ale to auto jest do tego chyba przystosowane, nie?
No mógł tak przegiąć. No tak, ale umówmy się, Dokładnie, to auto jest do tego przystosowane. Jeszcze jakby na, na holu była przyczepa trzy tony i tak zrobił kilka razy, to może, ale tak to nie ma szans. No więc, no co, no po, że tak powiem, wymianie oleju i braku reakcji otworzyliśmy tylny dekiel, a tutaj no po prostu szczątki, prawda? Jest, są szczątki metalowe, opiłki dosyć grube, dosyć, dosyć duże. No więc prawdopodobnie one pochodzą z przekładek okładzin ciernych, z mechanizmu różnicowego, który znowu widać tutaj. Cały mechanizm jest oblepiony kawałkami metalu. No i tak samo olej bardzo silnie zabrudzony mimo małego przebiegu. Udało się dostać drugi dyferencjał w dobrych pieniądzach, więc
No właśnie tutaj ciekawostka, bo trzy sześć, pięć siedem i sześć cztery mają tylne dyferencjały o innych przełożeniach.
Dokładnie.
Potrzebowaliśmy dyferencjału o przełożeniach trzy siedem, jeżeli dobrze pamiętam.
trzy siedem, dokładnie.
trzy siedem. No i do wyboru mieliśmy, no ciężko znaleźć dyferencjał z, Dura, z Dodge'a Durango z silnikiem sześć cztery o przełożeniach trzy siedem na Allegro. Natomiast po numerach części dzięki znajomemu w serwisie sprawdziliśmy sobie, że Jeep Grand Cherokee sześć cztery i chyba również sześć dwa mają dokładnie taki sam dyferencjał.
sześć dwa, dokładnie.
Jeep Grand Cherokee sześć cztery to już jest bardziej popularny, powiedzmy, tak. temat. Na szczęście udało nam się znaleźć tylny dyferencjał od Jeepa Grand Cherokee. Piotruś wam wrzuci, ile on kosztował, ale między dwa a dwa i pół tysiąca złotych, tak, czyli powiedzmy śmieszne, śmieszne pieniądze i na pewno w tych pieniądzach byśmy tego dyferencjału nie, nie naprawili, nie?
Nie naprawili, nie ma szans. Nie ma szans. Raz, że dostępność części, dwa, że czas, wszystko import ze Stanów. Myślę, że tylko w autoryzowanym serwisie i to jeszcze nie wiem, czy byśmy kupili wszystko, więc no taka decyzja zapadła. Po montażu przez pięćdziesiąt kilometrów, może sześćdziesiąt, wszystko wskazywało na to, że jest ok, no ale trzeba było sprawdzić na trybie sport, czy odpowiednio działa.
To tak, to nasz koordynator naprawy Wojtek już od, odpowiednio zadbał, nie?
Koordynator naprawy sprawdził, czy tryb sport również jest aktywny w tym samochodzie, skoro zostało za niego zapłacone. Okazało się, że nie jest aktywny. Yy, przyczyną była skrzynia rozdzielcza. Po wgłębnej, dogłębnej weryfikacji okazało się, że auto prawdopodobnie po kradzieży zostało scholowane, znalezione i scholowane na tak zwanym motylku.
Właśnie tak się zastanawialiśmy, nawet dzisiaj o tym z Wojtkiem rozmawiałem, czy złodzieje po prostu... Ale złodzieje myślę, że przyjechali, skopiowali kluczyk, odpalili auto i po prostu pojechali i zostawili go na tak zwane ostudzenie gdzieś.
Dokładnie, że ktoś się nim zainteresuje. Uczciwie podejrzewam, że to byli bardzo dobrzy, bardzo profesjonalni złodzieje. Dlatego, że no, sam złodziejem nie jestem, ale w aucie były pocięte wiązki od, od nawigacji, tak, dokładnie, od anten.
Tak, to, to właśnie o tym wam mówiłem wcześniej. Czyli złodzieje zaczęli od odcięcia, odcięcia kabli tak. I od odłączenia wszelkich modułów G P S i sprawdzenia, czy
Tak. A dzisiaj jeszcze na świeżo wyszła informacja, że tak samo powyciągali bezpieczniki od alarmu i od yy, klaksonu. Klakson nie działał i alarm nie działał, dlatego że nie było bezpieczników.
Proszę, czyli nawet gdyby, nawet gdyby ktoś zaczął trąbić, wyć, to niekoniecznie by to było widać.
Za, za, tak. To niekoniecznie byłoby słychać i widać, bo kierunkowskazy by nie chodziły i tak samo nie chodziłyby, nie chodziłyby klaksony, więc nie byłoby słychać alarmu. Więc zrobili to bardzo mądrze.
Okay, no powiem ci, wiele, wiele pokradzieżowych e, aut widziałem na aukcjach w Stanach, ale większość, umówmy się, większość to jest tak, kradnę samochód, e, wymieniam e, V I N na podszybiu, wymieniam V I N na naklejce i jeżdżę.
I jeżdżę, dokładnie.
<laughs>
Ewentualnie przerabiam sobie kluczyk, dokumenty załatwiam, dziękuję. A tutaj się postarali.
I auto prawdopodobnie zostało odnalezione przez yy, służby, no.
Jakieś tam służby, tak? Czy, czy pewnie przez policję i...
Czyli, ale wbrew pozorom chyba dochodzimy do takiego wniosku, że większych strat narobił, e, narobił odzyskanie tego samochodu niż kradzież, nie?
Tak, dokładnie. Bo tak de facto, gdyby auto zostało poprawnie scholowane, to tak myślę, że poza podstawowym serwisem olejowym, który by wypadało zrobić dla pewności no. i pewności, powiedzmy, czystego sumienia właściciela i też yy, was jako importera, to poza wyczyszczeniem nie byłoby nic do roboty, prawda? A laweciarz, który zabierał samochód, no, no nie popisał się. Dlatego, że no chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć. Myślę, że nawet każdy to wie, że napęd cztery na cztery, tym bardziej jeśli to jest napęd stały, a jeszcze jak wchodzi w grę mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu, tak zwane L S D, nie wolno tego holować. A powiedzmy, jest tryb holowania, ale to nie jest tryb holowania, który możemy sobie wziąć auto na linkę i jechać do sąsiedniego miasta czy do mechanika, tylko to jest tryb holowania, który nam pomoże wypchać w razie awarii auto z warsztatu, z podjazdu na podjazd, z lawety na lawetę, z przyczepy na przyczepę, ewentualnie gdzieś je kawałek podepchać.
Natomiast umówmy się, w ogóle auta z automatyczną skrzynią biegów nie powinno się holować.
Nie powinno się holować w ogóle, a tym bardziej nie w taki sposób. Tak czysto teoretycznie, skoro został odnaleziony z pociętymi wiązkami, bez kluczyków, a w tym aucie, żeby rozblokować całkowicie skrzynię biegów, trzeba mieć kluczyk. Więc siłą rzeczy, nawet jak, że tak powiem, laweciarz dostał się jakimś cudem samochodu i ten samochód otworzył, nie mając kluczyków, no bo kluczyków nie było, no to i tak...
Znaczy myślę, że to jest jak na, jak na filmach po prostu. Podjeżdża, wiesz, pod, podjeżdża RAM trzy i pół tysiąca z widlakiem z tyłu, e, rozkłada motylek, podnosi przednie koła i jedzie.
Dokładnie. I jedzie.
Natomiast y, tak się nie, tak się nie robi z autami, które mają napęd na...
Tak się nie powinno robić, dokładnie. Na cztery na cztery, no a tym bardziej z autem, które ma wszystko zablokowane. Jeszcze właśnie ręczny tak samo jest na tylnej osi, a tylna oś na dziewięćdziesiąt dziewięć procent była, holo, była osią, która jechała po asfalcie, a przednia była zablokowana. Tak samo właśnie ta linka od ręcznego, mocowanie mogło przez to się uszkodzić. Ciężko teraz stwierdzić. Warto zauważyć, że yy, auto tak zniszczone, yy, teoretycznie laweciarz powinien ponosić odpowiedzialność, prawda? A nikt go za to nie ścignął. Auto przyjechało...
No prawdopodobnie tego nikt nie wykrył z drugiej strony, nie?
Tego, tego nikt nie wykrył z drugiej strony, dopiero...
Bo my to auto kupiliśmy bez kluczyków, zaczęliśmy od dorobienia kluczyków.
Tak, odpalenia.
Odpalenia, no, no to jest, to jest aukcja. Auto, auto, trafia na, auto trafia na aukcję w stanie i jest sprzedawane w stanie takim, jakie jest. Auto pokradzieżowe, zawsze Was ostrzegamy, założyć pewien bufor tak. na naprawy. W najlepszym przypadku oczywiście dorobicie kluczyk i pojedziecie, jeżeli jesteście szczęściarzami, tak. no to jedziecie do Wydziału Komunikacji i macie za pół ceny auto warte dwa razy więcej i jakby jeździcie nim dłużej. W gorszym przypadku, nie wiem, może być podmieniony silnik, jeżeli to tak. ktoś na części ukradł. Może być naprawdę dużo rzeczy rozszabrowanych. Myślę, że to jest jakby nasz najgorszy niestety przypadek, ale, ale kiedyś taki niestety też, też się trafi i to Wam też chcemy pokazać, że nie zawsze jest różowo i kolorowo, z tym co właśnie, że tak powiem, i czasowo, bo ta naprawa grubo ponad pół roku zeszła, tak. Bo jakby o, o, elektroni, o elektroniku opowiadałem Wam wcześniej, co się stało z mechanikiem, no to auto praktycznie chyba ostatnie trzy miesiące u Ciebie stało, tak. Bo najpierw zastanawialiśmy się, co z dyfrem, szukaliśmy dyfra, wymienialiśmy dyfer, no a ze skrzynką rozdzielczą to może przejdziemy sobie do tego za chwilę, bo okay. Skrzynka rozdzielcza została naprawiona.
Tak,
Nie szło, nie szło chyba kupić, nie szło kupić.
Szło, ale pieniądze były astronomiczne.
Pamiętasz jakie kwoty?
Tak, pamiętam. Wojtek, koordynator naprawy, znalazł jedną, jedyną taką skrzynkę rozdzielczą. Pochodziła z Hellcata, z wersji Durango Hellcat, bo jest taka sama. Kosztowała szesnaście i pół tysiąca brutto na Allegro i nie miała żadnej gwarancji, nawet rozruchowej.
No brutto, no to jeszcze można by się było z kimś kłócić, nie?
Dokładnie, można było jeszcze się z kimś kłócić, coś tam, coś tam znegocjować, ale umówmy się, że i tak koszta były astronomiczne do finalnych tarczek, które udało się kupić za ułamek tej ceny i, i naprawić yy, oryginalną skrzynkę rozdzielczą, która w sumie była w perfekcyjnym stanie, miała tylko i wyłącznie uszkodzone te tarczki.
Jeżeli mielibyśmy fakturę. No auto ogólnie po przebiegu sześć tysięcy kilometrów.
sześć tysięcy kilometrów z jakimś delikatnym.
Dobra, to pokaż mi, Kuba, co może się stać z tarczkami od tylnego dyferencjału oraz skrzynki rozdzielczej, jeżeli wpadniemy na pomysł, żeby nasze Durango czy jakiekolwiek inne auto z napędem cztery na cztery holować na sztywnym holu.
Tutaj przygotowałem y, wszystkie tarczki, które były z tego, y, z tej skrzynki rozdzielczej. One są pierwotnie zamknięte w koszu. Kosz ma takie specjalne ząbki i my, składając y, ten kosz, przekładamy tarczka, przekładka. Znowu idzie tarczka, znowu idzie przekładka. I musimy tak zgrać te ząbki nasze, żeby y, przekładki były z zębami spięte po zewnętrznej stronie, a tarcze po wewnętrznej. Inaczej założyć się tego nie da, dlatego że jak przyjrzymy się na zębatkę, w dwóch miejscach są wypusty i one kierunkują nam, jak mamy to założyć. I teraz tak, jeśli auto zostało w stanie spoczynkowym, czyli powiedzmy ukradzione tam zostało, yy, zostawione i tak dalej, przyjechał pan laweciarz, to tak jak to zastał, tak jechał. I tam na tej tarczce, na której było największe tarcie, ona się najbardziej kręciła. I tutaj dla porównania mamy tarczkę, która jest tarczką, o ile dobrze pamiętam, jedną z pierwszych w tym koszu. Tu jest środkowa. Jak można zauważyć, tutaj okładzina cierna jest bardzo gruba. Yy, Powinno być to widać, wyczuwalne dobrze pod paznokciem, że raz, że jest tak samo starta, dwa, że jest gruba. Tutaj dla porównania tarczka jest już bardzo mocno wytarta, jest asymetrycznie wytarta. Bardziej wytarta jest stroną zewnętrzną, jak wewnętrzną.
No czuć to, czuć to nawet pod palcem.
I czuć pod paznokciem, że jest inna różnica wysokości. Tu jest drugi zestaw, tak samo. To jest jedna z pierwszych, to jest jedna z ostatnich znowu. Bardzo grube okładziny, tak samo jak w tarczy sprzęgłowej, tylko troszkę mniejsze. Z dwóch stron, bardzo grube. Natomiast tutaj są już bardzo cieniutkie. Tutaj na przykład w tym miejscu prawie, że już nie ma okładziny. No i objawiało się to tak, że nasz koordynator, pan Wojciech, jak chciał pokazać potencjał samochodu, no to zaczęło, napęd zaczął się ślizgać. Po prostu tył dostawał za dużo momentu obrotowego, więcej niż przód. No i auto wykrywało błędy, że po prostu nie jedzie tak, jak być powinno, napęd jest źle przekazywany, nie tak, jak jest ustawiony na komputerze, no bo w tym samochodzie można regulować przekazywanie momentu obrotowego procentowo na przód i tył pojazdu, w zależności od trybu jazdy, w którym jedziemy. Umówmy się, że gdyby po wymianie tylnego dyferencjału tym autem jeździł ktoś, kto jest bardzo przepisowy i szanuje e, polskie przepisy i jeździ wszędzie pięćdziesiąt, bardzo delikatnie, prawdopodobnie problem mógłby się nigdy nie pojawić, ale jak ktoś kupuje Durango sześć cztery, myślę, że długo nie trzeba, żeby sprawdził, czy launch control działa i czy tryb S R T też pracuje poprawnie.
Czyli inaczej, gdyby ten sam przypadek dotyczył na przykład Durango z silnikiem trzy sześć, o mocy tam trzystu kilku, trzystu kilkudziesięciu koni, to tak naprawdę możliwe, że ktoś by tym jeździł i w zasadzie no inaczej, jakby na przykład zaczął, nie wiem, ciągać przyczepę na przykład, no to wtedy prędzej to by wyszło, nie?
Prędzej czy później by to wyszło. Prędzej czy później by to wyszło, ale
Ale to nawet może by nie skojarzył faktów tak naprawdę, bo pomyślałby, że nie wiem, że, że auto było właśnie gdzieś tam, nie wiem, jeżeli tym bardziej by ciągał jakieś cięższe rzeczy, no to, no to, to, to można by pomyśleć, że nie wiem, przy stu tysię-, przy stu tysiącach kilometrów rozleciała się, nie wiem, rozleciał się dyfer czy skrzynka rozdzielcza od...
zależy, jakie auto miałoby życie, prawda? Niektórzy takie auto kupują do kościoła, niektórzy jako zabawkę, niektórzy jeżdżą z dziećmi do przedszkola, a niektórzy ciągają przyczepy i to jest holownik, prawda?
No.
Jeszcze montują gazy i już w ogóle wtedy bardzo się to opłaca, a tym bardziej, że auto ma duży tonaż na haku.
Przetestowaliśmy auto już na e, wszelki możliwy sposób i możemy w końcu e, wydać e, samochód panu Tomaszowi. Także dzięki wielkie za poświęcony czas. Miała być szybka, miała być szybka naprawa, szybka wymiana oleju w tylnym tak. dyfrze. No i tak czasami się klienci zastanawiają, nie, że, że jakby pytają na przykład, kiedy odbiorę samochód, nie? No i tutaj jakbym klientowi powiedział, nie wiem, odbierze pan, wymienimy olej w tylnym dyfrze, odbierze pan samochód za dwa tygodnie, no to bym jakby okłamał i jak zazwyczaj właśnie wtedy mówimy, że nie wiemy, kiedy pan odbierze, bo jakby mogą wyjść dodatkowe rzeczy, których nie, nie wiemy. A tutaj wyszedł cały wachlarz tych, tych dodatkowych rzeczy.
My, my też umawialiśmy się, że na początku będzie wymiana oleju, a wyszło, że rozebraliśmy pół samochodu, prawda? I też robota miała być Tam kilka, kilkugodzinowa i Wojtek miał zabrać samochód, a się okazało, że jest duży problem i trwało to i trwało i części, i czas, i robota, i rozebranie pół samochodu. A tym bardziej yy, rozebranie pół samochodu takiej wielkości, no to niestety, ale no zajmuje trochę czasu i przede wszystkim elementy, które bardzo dużo ważą, prawda? No więc nie możemy tego też zrobić tak yy, w cudzysłowie na łapu capu, że rozkręcimy wszystkie śrubki i wszystko spadnie, no, no. Bo myślę, że gdybyśmy w cudzysłowie odkręcili śrubki od tylnego yy, zawieszenia i zawieszenie by spadło na dół, to przykładowo jakiś mechanik zapomni sobie odpiąć przewodów od sterowanego elektronicznie zawieszenia, to myślę, że koszta automatycznie zrobiłyby się tak duże, że powiększylibyśmy tam prawie razy dwa, prawda? A niby taka duperela, odpięcie głupich wtyczek, prawda? Gdybyśmy rozwalili te amortyzatory, myślę, że jedna sztuka kosztuje kilka ładnych tysięcy i przysparza o dobry ból głowy.
Dobra, to dzięki wielkie. My lecimy do biura. E, auto jest już e, skończone, skończone, wymyte, przygotowane. Natomiast my w biurze Wam powiemy, ile finalnie wyszła naprawa bezwypadkowego, nieuszkodzonego, pokradzieżowego Dodge'a Durango. Jesteśmy już w biurze. Wybaczcie, niestety zielona sofa jest zajęta. Akurat mamy klientów. To też nagrywam dla Was e, to podsumowanie z za mojego biurka. Mam odpalony monitor, mam odpaloną pełny kosztorys naprawy, ale o tym za chwilę. Przypominam, auto kupiliśmy jako całe, nieuszkodzone, bezwypadkowe. Samochód był odzyskany po kradzieży. Jak większość samochodów po kradzieży, jakieś kombinacje z winem, to trzeba założyć jako pewnik, zamówienie w A S O nowej tabliczki z winem, wymiana przedniej szyby. Tutaj niestety również uszkodzona była kamera pod lusterko. Z tego co widzę, kosztowała ona prawie trzy tysiące złotych, także nie była tania. Natomiast o ile w te trzy cztery tygodnie wyrobiliśmy się ze wszystkimi poprawkami blacharsko, lakierniczo, właśnie wymianą szyby, wymianą kamery pod lusterko, dekory słupków przyleciały nam ze Stanów, bo to też nie jest taki, taki prosty temat, żeby to kupić w Polsce. Czujnik wilgotności też był uszkodzony. Powiedzmy naprawdę drobnostki, których się spodziewaliśmy. Potem auto pojechało do elektronika na wgranie polskiego menu oraz przeróbkę tylnych lamp. I tutaj niestety pierwsze zdziwienie, ponieważ nie było do czego wgrywać polskiego menu. Był do tej pory fabryczna folia na wyświetlaczu, natomiast pod wyświetlaczem jest ten cały hub sterujący komputer, do którego właśnie wgrywa się nawigację i wszystkie inne dane, i jego zwyczajnie nie było. Tak jak wspominaliśmy z Kubą, złodzieje naprawdę byli profesjonalistami.
ponieważ e, zdemontowali z elektroniki wszystko co, to, co mogło doprowadzić do namierzenia tego e, samochodu. Nie dość, że nie było tego huba, to jeszcze e, większość wiązek idących do tego komputera sterującego monitora centralnego była niestety poprzecinana. Kto kiedykolwiek rozbierał nowoczesny samochód, wie, ile tam idzie tych wszystkich kabli. Na szczęście mieliśmy identyczne Durango, również nawet sześć cztery poliftowe w naprawie, dzięki czemu elektronik mógł podejrzeć schematy i te wiązki ponaprawiać. Kupiliśmy również moduł pod wyświetlacz wersji U S A. Wersja poliftowa również nie była dostępna w Polsce. cztery tysiące dziewięćset złotych za nią zapłaciliśmy i przyleciała ona również do nas do Sta-, ze Stanów. Wygraliśmy to wszystko, zaczęły działać tyle lampy, odebraliśmy samochód, no i zaczęliśmy jeździć, no i dzwonimy do naszego elektronika, że słuchaj, jest problem, ponieważ nie działa w samochodzie nawigacja, nie działa G P S. Auto wróciło do niego, zaczął weryfikować dalej i co ciekawe, antena G P S w Durango jest gdzieś w tylnej części podsufitki, o czym wiedzieli również złodzieje i również te wiązki poprzecinali w podsufitce. Nowoczesne samochody mają ten system eCall S O S, czyli jeżeli na przykład macie wypadek, to samochód sam na przykład wysyła waszą lokalizację i dzwoni na no to polskie sto dwanaście czy amerykańskie dziewięć jeden jeden i przyjeżdżają wtedy służby. Natomiast to działa w dwie strony. Oczywiście w drugą stronę również można samochód namierzyć, co pewnie skwapliwie policja chciała wykorzystać, więc jak tylko właściciel zgłosił kradzież, takie próby na pewno się odbywały. To też G P S i wszystko, co prowadziło między anteną G P S a wyświetlaczem, praktycznie wszystko zostało no, w taki, wiadomo, szybki, gorący sposób poucinane. No i tak jak wspominaliśmy, auto zostało pewnie zostawione w jakimś miejscu, żeby wystygnąć. Naprawdę sporo czasu zajęło, mimo tego, że mieliśmy drugi identyczny samochód, z którego mogliśmy wziąć schematy, odbudować wiązki i tak dalej. No i kolejny raz, znowu odebraliśmy samochód, znowu jeździmy, zdziała G P S, ja chyba nawet ja gdzieś tam wziąłem się przejechać, no i dzwonię gdzieś na, na głośno mówiącym, ja słyszę, ale mnie nikt nie słyszy. No to znowu z powrotem auto do elektronika, no i co się jeszcze okazało? Jeszcze jedna wiązka, która była gdzieś tam pod schowkiem, która prowadziła do mikrofonu, również została obcięta. Także tutaj, no, tak jak wspomniałem, najgorszy z możliwych przypadków, który wymagał wielokrotnych powrotów do elektronika, jeżeli chodzi o auto pokradzieżowe, i kupując auto pokradzieżowe ze Stanów trzeba się z tym liczyć. Bywa z tym naprawdę różnie. No tak jak wspominałem, to był praktycznie nasz najgorszy przypadek, jaki mieliśmy, natomiast zawsze staramy się pokazywać Wam te przypadki najgorsze, żebyście się liczyli z tym, co może Was spotkać. Piotruś jak zawsze wrzuci Wam pełny kosztorys naprawy. No tutaj w tym przypadku ponad trzydzieści pięć tysięcy złotych za ten, za tą naprawę wyszło. No i czasowo również, jeżeli się nie wie, co jest uszkodzone, jeżeli do tego trzeba dochodzić zarówno elektronicznie, jak i to, co pokazywaliśmy Wam w warsztacie mechanicznie, to niestety mimo jakby tego, że auto jest bezwypadkowe, nieuszkodzone, trzeba się z tym liczyć. Jeżeli chodzi o koszta zakupu podobnego egzemplarza, to niestety na aukcjach Durango S R T sześć cztery dość wysokie ceny osiąga. Powyżej trzydziestu tysięcy dolarów trzeba dać. Z częściami jest coraz lepiej, jeżeli chodzi o modele poliftowe. Pytanie, czy chcecie, czy chcecie model gdzieś tam, bo od dwa tysiące osiemnastego roku sześć cztery się pojawiało, czy chcecie model z początku produkcji tej wersji trzy dziewięć dwa sześć cztery, czy, czy już poliftowe. Natomiast ja bym zakładał powyżej trzystu tysięcy złotych za podobny samochód. Dużo, na pewno jest to dużo w porównaniu do jakby konkurencji i przede wszystkim tego, że Durango już jest dostępny na rynku od dwa tysiące jedenastego roku, dwanaście lat i dwóch faceliftingów się doczekało. Natomiast próżno gdziekolwiek szukać suwa rodzinnego z sześcioma albo siedmioma fotelami, z silnikiem wolnosącym V osiem o mocy prawie pięćset koni. Auto naprawdę jeździ, prowadzi się wyśmienicie po usunięciu tych wszystkich usterek i bolączek. Natomiast auto było bezwypadkowe, ma przebieg w tym momencie sześć tysięcy kilometrów. Jak kupiliśmy, miało pięć tysięcy kilometrów, zrobiliśmy tysiąc kilometrów, żeby naprawdę wszystko posprawdzać i żeby już wszystko było w porządku. Tak więc właściciel jutro przyjeżdża drugi koniec Polski do Szczecina. Jeżeli macie wnikliwe oko, to pewnie zauważyliście, sam nie wiem, pewnie go jutro o to zapytam, bo auto jest w leasing, rejestrował to leasing. Czy maczał w tym palce właściciel, że mamy numer rejestracyjny Z trzy dziewięć dwa, czyli jeżeli widzicie na błotniku trzy dziewięć dwa, to jest pojemność w calach sześciennych. Zresztą nazwa tego modelu to również Durango S R T trzy dziewięć dwa i również na tablicy rejestracyjnej Z trzy dziewięć dwa. Akcent, za który nie trzeba było dopłacić. W przypadku małych tablic nie mamy tablic indywidualnych, natomiast wygląda to bardzo fajnie i na pewno wszyscy fani e, Moparów to zauważą. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Ja się próbuję oswoić już z Polską. Będę nagrywał dla Was jeszcze więcej filmów. Napiszcie, co chcielibyście zobaczyć, czy rozładunki lore, czy testy samochodów, czy jakieś podsumowania w biurze, a może jakieś tutoriale auta za trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy, które opłaca się sprowadzić ze Stanów. Napiszcie koniecznie w komentarzu, zostawcie łapę w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!